Right. I have to go water the plants.
You're going to get it now.
Wow!
Cha.
Ojciec już nic nie zrobił! To drzwi też trzeba zamykać! Jo!
What are you staring at? Hurry up, I'm hungry!
Dostajemy w pysk od matki i lańsko od ojca. Kaj są moje Sonnenbrille?
Have you ever played Mattel? If not, go download it now!
Byliśmy niegrzecznymi bajtlami, teraz musimy za to zapłacić!
Oh, I hope my parents don't see the F in my diary, or I'm completely done.
Stary, jaka muzyka. Siema, siema, to nie siema, z tej strony Maksi, witajcie ponownie na moim kanale maksiupixelowsky. Dzisiaj gramy w horrorek na późniejszy podwieczorek. Taki jakiś
Let's go already!
ruski horror. Schoolboy Runaway. Tak? Schoolboy Runaway. Horror taki ala horror, nie wiem, co to za horror, ale zaraz to obczajmy. Jest to gierka, w której to musimy uciekać przed naszymi rodzicami, którzy nas biją pasem, leją po pysku.
<laughs> What are you looking at? Start!
Chodzi tu ogólnie o to, żeby uciec, ponieważ przychodzi do nas ziomek, chce z nami iść na siłownię, ale myśmy nie zrobili zadania domowego i nam matka nie pozwala wyjść i musimy uciec! Bo nie możemy iść na siłownię. Musimy zrobić wszystko, żebyśmy mogli się z tego domu wydostać. Taki ala ruski horror, nie wiem, tam kraje...
Write a review for the game. The developer would like to read it.
Cicho bądź, bo teraz ja mówię! Takie coś ala kraje wschodnie, tak? Jeśli odcinek wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapić więcej odcinków z tej serii gierki lub innych fajnych innych gierek na moim kanale, które się za niedługo na pewno pojawią. Nie przedłużając, lecimy z tym odcineczkiem.
Well, let's go already!
Aha, widzicie, patrzcie, tu mamy też poziomy. Normal, dobra, no normalnu pierwsza gierka. Three attempts, trzy próby. Parents sometimes check the player, czasami nas sprawdzają. Mom sometimes checks multiple rooms. Sprawdza kilka pokoi. Parents move towards the noise after 3 seconds. O, czyli mamy 3 sekundy. Parents calmly move towards the noise, czyli mogą sprawdzać hałasy.
<laughs> What are you looking at?
Stary.
Start!
No to lecimy z tym, tak?
Let's go!
I co, i to ja, to jesteśmy my, ja? Coś tam gramy? Stary, ja też was przepraszam, jak nie O, patrz, łysy! Łysy tam stoi, Andrew! <laughs>
Mom, Mom, can I go play? My friend is here.
Mamo, mamo, znajomy przyszedł, mogę wyjść na dwór?
Did you finish your homework?
Skończyłeś swoją pracę? Tak, wszystko skończyłem.
Yes, all done.
Then show me your class journal.
I wam chciałem powiedzieć, a was nie skłamać, to jest to, że gram to pierwszy raz, więc jakbyśmy tego nie przeszli na pierwszym odcinku, to w kolejnym.
What's that? An F? Teacher's note? Misbehaved in class?
No to będzie też może nowa seria, jeśli wam się spodoba.
Was goofing off.
Dajcie znać koniecznie w komentarzach.
And yet you want to play outside? You should be ashamed!
Chcesz się bawić na zewnątrz? Powinien się wstydzić i cię uczyć!
Go study! No going out for you!
Żadnego wychodzenia. <laughs> Łysy!
He's grounded today!
Jest uziemiony dzisiaj. Patrz, co za obesrołek.
And watch out. If I see you slacking around, I'll rough you up real good!
Ale obesrołek z naszej mamy. I co my teraz tu mamy zrobić? Halo? Jakąś kuźwa matematykę się uczymy. Wybombiaj.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
To nie fair, no. O, tu coś. O, komputer można włączyć. Tu coś można zrobić? Tu można po prostu uciec stąd. Przez okno? Nie. Aha, czy jak wejdziemy na łóżko, to możemy się... O, pajak. O, ładowarkę można wziąć, ja? Okej. Widać, że Rusek, bo tylko Ruscy, kraje wschodnie tak sobie tu bajzel w szafie mają. Ciul, zamknij to. Co my tu musimy zrobić na kontrę? Andrew. Andrew.
Come on, come on. Well, come on!
Kto się tam tak drze? Come on, halo? To coś było. Hint, Andrew plus year of birth. Kiedy my się urodzili? Halo? Nie wiem, to pewnie coś trzeba znaleźć, ja? Coś będzie, czy pewnie trzeba znaleźć te hasło. Tu coś można wziąć? Nie, tu nic nie można wziąć. Foto, okej. Exit. Co coś mamy? Tam się ktoś drze i słyszę, jakby ktoś oglądał telewizor, stary. To idziemy to obczaić teraz. Trzeba uważać na matkę, bo ona nas w pysk może walnąć, wiesz?
The team is full of idiots.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Jeśli kucamy, to nasi rodzice nas nie słyszą. A jak wrzeszczę, to usłyszycie mnie. Halo! Ojciec! No rzeczywiście mecz oglądam.
All missed.
Zamknięte, czyli tu też musimy coś otworzyć. Tu coś nasza mama się maluje. Ale obesrek. O! Patrz! Jest jakiś safe trzeba tu. Display color name. Aha, okej. Czyli oto.
Just kick the ball already!
Po prostu rzuć. Patrz, jaki obesrek ogląda mecz. Kto tam dzisiaj gra? Stary, kto dzisiaj gra? Halo? Jakieś chusteczki, co to jest? Chusteczki. Tu co? Laptop, patrz! Laptop, ja, laptop. Okej, czyli z nim też coś będziemy musieli zrobić, ja?
Who kicks like that?
Okej.
Right. I have to go water the plants.
You're going to get it now.
Wow!
Cha!
Ojciec, już nic nie zrobił!
Do 20 squats quickly!
<laughs> Ale prawie żem się zesrał. Co, 20 przysiadów, ja?
1, 2, 2, 2, 2, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 6, na 7, na 8, na 9, na 20. No ojciec, zrobiłem! Patrz, co za obesrołek.
5, 6, 7, 8.
A few moments later.
14, 15, 16,
Patrz, obesrołek. Patrz, co za obesrołek. Dan każe ćwiczyć, a sam ogląda mecz i chlate piwsko.
7, 7, 8, 9, 20.
I Bóg wie, co tam jeszcze.
Watch yourself. Behave well from now on.
Mamy na siebie uważać. No patrz, co za obesrołek będzie nam grozić. Musimy zdobyć hasło do komputera. Czyli matka gdzieś idzie.
All missed.
Jaka nasza matka jakaś chodzi podlewać doniczki, więc my może będziemy mieć jakiś czas na przygotowanie się do czegoś. Tu coś, oh dear, I will need a special grease.
Oh dear, I'll need a special grease remover here.
Okej, czyli coś specjalnego. Tu jest łazienka. O, jakiś proszek, washing powder. Możemy go tu wsypać? Nie możemy, okej.
I would show them how it's done.
Tu można wejść, ja? Ale tu i tak nic nie ma, jakaś tylko zmiotła. Okej, tu coś jest? Tu nie... O, tu coś jest. O, nic nie można wziąć. Nic nie można wziąć, halo! Mi się myszka zbugowała. Coś tu jest. Klucze! Keycard! Można autem odjechać, ja? Tu też. Taki. Okej.
Okej, nasza matka jest. Siema! Siema, siema, to nie ściema. Ja, ty tu jesteś, ja, Francuz, strona, okej. Dobra, to co, o co tu chodzi w tej gierce? Bo już jedną przeszedłem wzdłuż i wszerz. Można po prostu stąd wyjść?
Darn it, the front door is locked, and Mom probably has the key.
O Jezus!
I'm coming!
Uaa!
Wait. Who opened the bathroom door?
To drzwi też trzeba zamykać! Jo! Siuj mnie w pysk, ty obesrołku zasrany taki.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Co ty gadasz? Nie gadaj, że teraz muszę całą kuchnię umyć. No ja nie mogę, no. Nie dość, że ona nabrudzi, to jeszcze muszę po niej sprzątać. No patrz, co za obesrołek, no. Przecież ja nic nie zrobiłem, no.
Come on, come on.
Drzwi... Co mnie pośpieszasz? Chcesz tą miotłą w pysk dostać? Mogę ci tu coś zrobić? Nie? Obesrołku zasrany taki.
Who keeps like
Ten się tam dalej drze. Co ty tu gotujesz? Obiad, ja? Jakieś klopsy. Ale bym sobie teraz coś zjadł, stary.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
I just need to create a reason for Mom to open it herself.
Ła!
Come on, pass, pass!
No
Come on, come on! Are you completely stupid?
<laughs> Ciu, lańsko po dupsku od ojca. Patrz. Damn, how did I miss so up badly? Dlaczego to wszystko tak zmyśliłem? I should have been more vigilant and cunning. With skills like this, all I can do is get whipped by my dad. Complete time 00 na 07 na 03. Difficult level normal. Ending stary 1 na 8, czyli jednak tą grę przeszliśmy. Nieważne, że przegraliśmy. Czyli mamy tu jeszcze jakieś inne endingi, ja? Czyli mamy zakończenie 1 z 8. Dobra. Spróbujemy jeszcze raz przejść, bo to krótko było. I'm coming! Okej.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Tu się na pewno da, stary, coś zrobić, ale ja muszę... Tu nic nie ma, może tu jakaś ta jest. O, coś mamy, ładowarka, ja? Czyli przedmioty zmieniają miejsce. No ja nie wytrzymam, no ja nienawidzę takich gier, że przedmioty zmieniają miejsce, halo.
All missed.
<gasps> Rubik's Cube. O co tu chodzi? Czy mogę to podnieść? Halo? Halo! Opa, jakieś cyfry, ty. Oprzej to.
Cztery niebieskie, cztery, jedna czerwona, dwie zielone.
Come on, well, well.
Ale o co z tym chodzi? To jest jakiś kodzik, czy o co tu chodzi? Trzy pomarańczowe, jedna niebieska, dwie zielone. Nie, jedna czerwona, dwie zielone, trzy pomarańczowe, cztery niebieskie, pięć białych i sześć ten. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Od 1 do 6, ja? I to nam, wiesz, gdzie będzie potrzebne? To nam będzie tam do szafy potrzebne, ja? To idziemy to zrobić. Ojciec! Ty tu oglądasz, ja? Okej, to oglądaj dalej, fater. Nara. Tu. Było ja? I co?
Just kick the ball already!
O co tu chodzi? I czekaj, czy było pierwsze co? Cztery czerwone. Kuźwa, jedno czerwone, jedno czerwone, dwa zielone, trzy pomarańczowe. Nie.
A few moments later.
Right, I have to water the plants.
Ona idzie podlać kwiaty. A mam ładowarkę, może do laptopa się da podłączyć, ja? Bo niby jest mało baterii. Ja! Paebelo Gennady.
Here we go again.
Hint, Gennady plus fan, aha. O co tu chodzi? On jakieś mecze ogląda, więc może coś z meczem będzie, trzeba to iść obczaić. Dobra, ale rodzice mogą się skapnąć, że laptopa używał. Weź tą laptopa. Weź tą Nie da się już tego wziąć. Ciul, ale żem zjebał teraz, stary. Ale ona poszła podlewać kwiaty, ja?
Well, and...
Kaj ona te kwiaty polewa? Halo? O co tu, stary, z tym chodzi? No patrz, no masz jedno czerwone, dwa zielone.
I... Oh.
Oh, something's pressing. I will go to the
Sraczka z ojca złapała. <laughs> Co za obesrołek. Dobra, czekaj. Dawaj tu, bo on tu może wejść. Myję ręce. 5 białe, no i 6 żółte. On tu zaraz stary przyjdzie. Skakuj tu.
Stop. Why the heck is the door open? All kids are like kids, but
Co ty chcesz? Ja nic żem nie zrobił!
Come on, run 3 laps around the house.
Patrz co za obesrołek. Patrz co za obesrołek, ale jesteśmy na dworze, więc teraz o czym tu się nic nie da zrobić. No patrz jaki obesrołek, sam siedzi na kanapie cały dzień, chlatę piwsko, ogląda mecze, a nam każe biegać.
I said, look at you, lazy bones.
Patrz jaki kuźwa obesrołek. Dobra.
I hate running.
Ty patrz, w kuchni okno zamknięte. Można tu skoczyć? Nie można. Nie da się w tej gierce skakać, stary. O, tu coś jest. To jakaś drabina. Można wejść? Halo? Nie można wejść. Tu co jest? Nic. Co się tak patrzysz?
Come on, come on, faster!
No, co, come on, co come on? Ci zaraz dam come on.
If you don't understand the good way, it will be the bad way.
No już, na pewno czorcie osrany. Ja ci dam. Ty patrz, jeszcze tu pies jest, więc może coś z tym psem trzeba będzie, jakieś mięso przynieść czy coś. On coś ma!
Last lap!
Jakiś śrubokręt. Ostatnie kółko. Tylko kaj my możemy ten śrubokręt użyć, stary, ja nie wiem.
Lazy bones.
No coś tam pierdoli cały czas, nie do rzeczy. Ja nie wiem, o co mu chodzi.
Good job! Now go study quickly!
Tu też jest zamknięte. Dobra, on zaś ogląda. O, patrz, tu mamy jakąś wskazówkę, stary. Halo? Co to jest?
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Come on, pass, pass! Come on, come on! Ah.
Co to niby jest? Przecież to jest ten dzwonek, stary! Co ty mi tu...
I'm coming!
Co ty mi tu w ciula robisz? No i co? Mam jakieś trzy wskazówki do wzięcia, ale ja nie wiem, o co tu chodzi. I co teraz? Możemy coś zjeść, ale nic poza tym.
The team is full of
Wyskakuj. Matka idzie.
Well, it looks like, well,
Nikogo tu nie ma. Well.
door was open!
Darn it, the front door is locked. And Mom probably has the key.
Mama ma prawdopodobnie klucze. Można stąd po prostu uciec. Patrz! Szukają nas! Co za obesrołki. Get her. Come. Patrz, no dwa obesrołki. Ła! Lecą! Uciekaj, stary! Ja nie umiem biegnąć! Patrz, te dwa obesrołki lecą.
Maybe I should try to get out through the kitchen window.
No właśnie, stary, także pomyślał.
I just need to create a reason for Mom.
Reason for mom to... Patrz, dostałem ciul.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Znowu muszę sprzątać. Znowu mnie szczeliła po pysku i myśli, że ja tu będę jej sprzątać. No chyba ją coś boli i to ostro. Ale kuźwa obesrołki. Zmienia się. Ale tu coś mieliśmy. No tu mamy ten kod. Aha, widzisz, bo tej półki nie przestawiliśmy. Tu i tak jest zamknięte. Dobra, to trzeba to przestawić na miejsce. Tu ten proszek, z nim też coś będzie trzeba potem zrobić.
Ah, oh dear. I'll need a special grease remover here.
Well, and...
Ta może ten kod tu do komputera potrzeba, ja? Andrew plus year of birth. Tylko kaj się on urodził, stary, to nie wie. Co, staruszku, niezadowolony jesteś z meczu, ja? Może on jak pójdzie do toalety, my musimy tu jeszcze przeszukać. Tam coś może być, ja? Tam coś na pewno będzie. Tu jest w ogóle zamknięte.
All right, I have to water the plants.
O, ta idzie kwiaty podlać.
Stop.
Młotek!
You thought I would notice the open door.
Jakie otwarte drzwi? Przecież wszystko jest zamknięte! Kobieto.
Where did you go?
Jo!
Them how this is the third time already.
Kobieto! Znowu! Znowu nas leje po dupsku. To nie jest normalna gierka, halo! Ending 1 z 8, stary. Czyli mamy jeszcze 7 endingów do <laughs> zrobienia, stary, ale ci powiem, zajebista ta gierka, mi się podoba. Horrorek na późny podwieczorek, ale taki, ale to jest inny horrorek, stary. Pow, ruski horrorek. <laughs> To co, to na następnym odcinku spróbujemy to przejść. Jak mamy tu 7 odcinków, 7 endingów, to sobie rozbijemy to na 7 odcinków. Czyli mamy już jeden ending i to jest bad ending, wiadomo, nie udało nam się uciec. Czyli drugi ending to może być jakaś ucieczka. Zobaczymy na drugim odcinku. Jeśli się spodobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapać więcej odcinków z tej serii Schoolboy Runaway na moim kanale oraz innych fajnych gierek, które na pewno się w przyszłości pojawią. Dostaliśmy lańsko od ojca, kuźwa. A ziomek łysy poszedł, bo już go tu nie ma. I nie poszliśmy na siłownię dzisiaj. Ja nie wytrzymam. Mam nadzieję, że się spodobało. Luźna gierka na piąteczek. Rosyjski horrorek na późny podwieczorek. Mam nadzieję, że się spodobało. Dziękuję, że się byli, dziękuję, że się wytrzymali do końca.
September 28th. Daylight. The monsters have overtaken.
Dziękuję za wszystkie komentarze. Łapkujcie, subujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.